Komendant Powiatowy Policji w Lubaniu informuje, że nadal trwa nabór do służby w Policji. Służba w Policji nadaje niepowtarzalną szansę zawodowego rozwoju. Liczna oferta szkoleń resortowych stwarza możliwość poszerzenia horyzontów, zdobycia nowych umiejętności oraz pogłębiania wiedzy i doświadczenia w różnych dziedzinach. Zostając policjantem, tworzysz ponad 100-tysięczną formację, pomagającą obywatelom i dbającą o bezpieczeństwo wewnętrzne kraju. To zawód dla profesjonalistów i ludzi z pasją. Dużo wymagający i dużo dający w zamian. Spróbuj, bo naprawdę warto. Chętni mogą składać swoje aplikacje w Zespole Kadr i Szkolenia Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu, a dodatkowe informacje uzyskują pod numerem telefonu 47 8734 292 lub osobiście w kadrach.